Dzisiaj, hej, cześć! Dzisiaj pokażę wam, jak no nie zainstalować, bo ja musicie sobie sami poradzić z zainstalowaniem. Ale w formie takiego pokażę wam, jak sobie zrobić to wszystko, żeby wam te mody działały na playce, żeby na singlu, na multi, drugą część pokażę później. Za miesiąc, więc zaczynamy. Wchodzimy w ustawienia systemu i tak. I wchodzimy narzędzie do kopii zapasowych, przywróć, tak. Nasz pendrive jest, tu to macie takie coś, myk, GTA V, GTA 5 oczywiście. O, patrzcie, to jest jedno z krótszych ładowań, bo będzie potem długie, tak około 8 minut, 10. A jak wam się to nie uda i nie chce wam się zrobić ten, że pokazuję wam, że nośnik danych coś tam bla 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 bla, to ja nie pamiętam już tego dokładnie, to musicie sobie dokładnie zrobić, wgrać te mody na pendrive'a, nie tak, że no powiedzmy na odpieprz, <clears throat> że robicie tak normalnie, że sobie klikacie te mody, przenosicie sobie na pendrive'a i później nie dokończy wam się to ładowanie, tylko wy od razu naciskacie X i wyjmujecie pendrive'a, wkładacie do waszej konsoli i wam to będzie śmigało. Musicie poczekać, aż wam się to zgra całkowicie, bo tam jest bodajże 8 elementów. No i teraz czekamy. <coughs> Musimy poczekać i czekać. Zapraszam do subskrybowania kanału Oliwier LOL 10. On też pokazuje wam fajne glicze, jak strzelać, hajs z nieba, takie bugi, haker rozdaje hajs i tak dalej, i tak dalej. Sami zobaczcie, Oliwier LOL 10.
Jak wam to się już pobierze, musimy poczekać, to 4 minutki. Poczekajcie, bo ten mikrofon zawadza. O, teraz, bo mam słuchawki od mikrofonu. Mam mikrofon od słuchawek. 4 minutki nadal. I czekamy. <clears throat> Sorry za ten paluch z góry. Sorry, sorry. To było przez przypadek, żeby nie było tam w komentarzach pod filmem na dole, że ej, co ty tym paluchem, tu ten, wiesz. I jak wam się spodoba, to kliknijcie łapeczkę w górę i ten czerwony przycisk subscriber. Będzie mi bardzo miło. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Możecie polecić to znajomym, jak wam się to spodoba. Trwa przywracanie, nie wyłączaj systemu ani nie wyjmuj nośnika danych. Jeszcze 2 minutki, to poczekamy chwilkę. Zrobię może, nie wiem, taki dłuższy film z BF-a trójki. Tylko że jak sformatujecie ten system, to nie wincie mnie za to, że wam się wszystkie save'y z gier pousuwają, bo to jest formatowanie systemu, tak jak piszę, formatowanie na początku. I wam formatuje system, usuwa wam te save'y, to wszystko w grze, tylko wam zostają konta na PSN i wasza chyba, nie wiem, czy to działa na multi, bo nie sprawdzałem, wasza postać z GTA. Ale chyba nie. Jeszcze minutka, to wytrzymamy.
Jak chcecie też nagrywać filmy, to a chcecie mieć tak zmontowane jak ja, no to po prostu pobierzcie sobie <clears throat> Viva Video, czy jakoś tak, ja w opisie to, no w opisie to dam, ale nie cały link, tylko nazwę tego, bo nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa. O, minutka, dobra, minutka, to wytrzymamy już, a nawet nie, jeszcze 3% tylko, 2. I naciskamy wtedy X i wam się załącza od nowa system. <clears throat> I naciskacie OK, PHP. I to będzie krótkie takie łup i teraz takie coś powinien wam się zrobić czarny ekran, tylko tam na monitorze mi takie coś wyskakuje. O, i od nowa powinien wam się załączyć system. Czekacie jeszcze chwilkę. O, i takie coś. Tacy trzej użytkownicy. Modded comment i tam jakiś dwóch użytkowników. Jeszcze nie umiem tego wypowiedzieć. I wam się załącza system. I wtedy musicie wejść w Grand Theft Auto 5, to najpierw GTA, ja mam taką nazwę GTA i jak wam się załączy, to nie wiem, bo ja mam aktualizację jak wchodzę w GTA, to mam aktualizację i to nie wiem, czy ten, bo bez aktualizacji to wam to się też uda, ale będziecie mogli tylko grać na singla. Jak pobierzecie aktualizację ten, to wam mod menu przestanie działać, więc to byłoby na tyle. Wchodzicie w GTA 5, ja teraz tego nie zrobię, bo nie chcę, żeby mi się długo wczytywało, ja to sobie jutro zrobię, może jutro Jeszcze nadam odcinek z GTA 5 na singlu z mod menu, o tak to nazwę. I musicie tak, tam macie te megabajty czy coś, jak wam się to załączy, to pobierze, to będzie Loading Story Mode albo tam nie wiem co. I tam wybieracie sobie jasność ten i rozgrywacie prolog i żeby aktywować mod menu, musicie nacisnąć dwie gały jednocześnie. I nie wiem, jaką wersję będziecie mieli. Ja mam taką tą, że naciskam dwie gały jednocześnie, później mam takie takie okienko całe z modami, z innymi modami i na singlu to działa tylko te pierwsze, na multi działa reszta i naciskacie X, później wychodzicie z tego naciskając kółko i naciskacie jednocześnie R1 i R1 i wam ten mod menu się załączy, więc jeszcze raz, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mnie, żeby być na bieżąco. Cześć!